Uważaj, bo to palec.
Witajcie!
Cześć! Jestem Wika!
A ja Julia.
To jest nasz pierwszy kanał na YouTube i pierwsze nasze filmiki. I ogólnie ten filmik będzie początkujący i będzie zapowiadał, o czym będą nasze filmiki. No więc nasze filmiki będą o różnych...
Eee, o, głównie o różnych gazetach, o Bravo, o Movie Star Planet, o naszej bieżni i o takich różnych rzeczach.
Y, y, o naszej bieżni, tak. Y, o nas, no i o takie śmieszne... Będziemy wymyślać różne takie śmieszne fi- no, filmiki.
Czytać dowcipy o Jasiu.
O właśnie, albo o jakichś innych, zadawać wam pytanie, które y, będziemy wpisać w opisie tego filmiku. Y, na przykład będą różne z Brawo.
<laughs> Ucinasz sobie głowę.
Wiem, ucinam sobie głowę. Y, różne z Brawo, takie jak na przykład, no wiecie, jaki kolor lubicie i takie tam.
Daj.
I to jeżeli nie będziecie pamiętać z filmiku, to, y, to wpiszę wam jeszcze dosyć, y, jeszcze w opisie filmu. No co jeszcze? No dobra, no to pokażemy wam nam...
Będziemy pokazywać jakieś fajne ciuchy, dobierać jakieś.
O właśnie. Y, Pokażemy...
Gazety dużo będziemy kupować, pokazywać wam.
Tak, pokażemy wam teraz y, nasze studio, ale jeszcze chciałam przed pokazaniem powiedzieć wam, że y, jutro ja wyjeżdżam i nie będzie mnie rok.
Ja wyjeżdżam.
No, ty wyjeżdżasz tam, ale ja też tam mieszkam. I, ale ja wyjeżdżam tam. Nie możemy wam powiedzieć dokładnie gdzie, no bo to jest nieważne. No i mnie nie będzie cały rok szkolny, więc Julka będzie sama nagrywała filmiki, ale ja będę komentarze pisała pod nimi. Tak jakby już to będę z wami na bieżąco. Patrzę się na Brawo i na Justina Biebera.
Obrzydliwego Justina Biebera, którego nienawidzimy.
No więc dobrze, pokażę wam nasze studio. Proszę, to one, tu są jakieś półeczki z książkami, z encyklopediami.
Nie tak blisko.
E, jeszcze tak, Julki komputer, nasze picie, nasz fotel, specjalny fotel i nasza ukochana wieża.
Tutaj komputer, nasze picie, tutaj. Tutaj ta bieżnia, na której będzie wiele, wiele różnych filmików związanych z...
Ukochana wieża.
A tutaj taki fotel bujany, a tam mamy naszego ukochanego, naszą ukochaną Paulinkę, która ciągle do nas przychodzi i to strasznie wkurza.
Tak, to też jest ukochana. Tak. I, i, napisa- i ta ukochana Paulinka to była metafora.
Tutaj mamy, siedzieliśmy bardzo dużo.
Tak, tutaj jest nasze łóżko, na którym jest bajzer, to straszny. Pokaż mi łóżko.
No tutaj łóżko, bajzer duży. Justin Bieber, który jest najobrzydliwszym chłopakiem na świecie,
Nie wiem, jak on znalazł się na pierwszej stronie Bravo.
bo ma nową dziewczynę.
Tak, Brianę. Uuu. Dobra, dobra.
Modelkę.
Zostawmy już tam Brianę i Justina, niech sobie leżą odwrotem. Tego wam nie pokażemy.
Na przykład będziemy wam pokazywać nasze projekty Stop Models. O, różne projekty Stop Model, ale to już w następnym odcinku.
Mamy pełno tego top model.
Więc tak.
Ja i ona jesteśmy tego fankami.
Bardzo dużo, więc e, będziemy wam wszystko pokazywać w kolejnych odcinkach, odcinkach, e, więc mam nadzieję, że Bawić, bawiliście się dobrze i
I jeszcze uwagi dla Was. Jeżeli e, filmik się Wam nie spodoba, albo e, będziecie myśleć, że jesteśmy idiotkami, czy tam jakimiś innymi osobami o... Nie widać mnie, dobra. Jakimiś innymi złymi osobami dla Was, czy dla Was coś źle robimy, to proszę zostawcie sobie złe komentarze.
piszcie to od razu w komentarzach.
Złe komentarze zostawcie dla siebie, albo jeżeli już naprawdę chcecie napisać ten komentarz, to już sobie napiszcie, bo nas to nie będzie interesowało. Nas interesują do, miłe komentarze, chociaż i tak niektóre złe komentarze przyjmiemy do siebie i może coś spró- spróbujemy zmienić. Aha, i,
Więc na ten odcinek to wszystko mi się wydaje.
i jeżeli yy, powiem jakieś słowo, na przykład jak Julka przed chwilą powiedziała od ci coś tam, no źle powiedziała odcinek, to proszę jakoś tak <laughs> ominąć to. No dobrze, no więc mamy dwieście czterdzieści trzy sekundy.
Pa, pa!